Ostatnio się okazało, że już nadchodziły wiadomości z Ukrainy, że tam mieszkańcy świadomi zbrodni popełnionej przez UPA na Polakach zaczęli porządkować cmentarze polskie, się zajmować grobami Polaków. A w Polsce i na Powązkach nie ma do tej pory żadnego śladu, nie ma żadnego nawet tablicy upamiętniającej te straszliwe wydarzenia. Zginęło mnóstwo ludzi, trudno policzyć, nie są ofiary zliczone, może teraz będą ekshumacje przeprowadzone, ale na pewno konieczna jest budowa pomnika upamiętniającego te wydarzenia straszliwe, bo to jest naprawdę hańba dla naszego narodu i naszych władz.
Jeżeli Ty również popierasz akcję budowy pomnika ofiar ludobójstwa wołyńskiego na Powązkach Wojskowych w Warszawie, wesprzyj nasz apel. Wesprzyj Stowarzyszenie Upamiętnienia Ofiar Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów 1,5% podatku. Przekaż ten 1,5% wpisując jako cel szczegółowy Wołyń na Powązki.